Czego ty chcieć? Gloktar. Hera! Skłobu.
Gotów do jazdy. Tak, wodzu? W drogę! Na plasterki!
Badania zakończone.
Nie ma sprawy. W drogę!
Czemu mam to zrobić? Jak
Badania zakończone.
Gotów szybować, panie! Lećmy! Zwycięstwo dla hordy! W górę, dalej! Niech uniesie nas wiatr!
Czy już czas? Na twój rozkaz.
Hej, żeglarzu! Aż balaneterii.
Czekam na rozkazy.
Hmm.
Tak, na ziemcu.
Badania zakończone. Badania zakończone.
Nasza wola stanie się ciałem.
Panie?
Hej, żeglarzu!
Mów, wodzu.
Nie marnuj mojego czasu.
Masz mnie. To wszystko? I co teraz? Masz mnie. I co teraz? Masz mnie.
Jak mogę ci pomóc? Jak szybko potrafię.
Badania zakończone.
I co teraz?
Masz jakiś pomysł?
Badania zakończone.
Oczywiście. Zrobię, co muszę. W porządku. Wszelkimi dostępnymi środkami.
Mój miecz pragnie krwi.
Badania zakończone.
Nie wchodź mi w drogę.
Przywoływanie ukończone.
Zrobię, co muszę. A co ja z tego będę miał?
Badania zakończone. Badania zakończone.
Tylko powiedz. Za Doomhammera!
Czekam na rozkazy. Iha! W górę, dalej! Moja siła jest twoją.
Bierz, co chcesz.
Zrobię, co w mojej mocy.
To znowu ty? Ech. Sprytny plan.
Wzywałeś mnie?
Badania zakończone.
Wszelkimi dostępnymi środkami. Oczywiście. W porządku. Oczywiście. Wszelkimi dostępnymi środkami. Nie wchodź mi w drogę. Zniszczyć słabych.
Przywoływanie ukończone.
Ten jest mój.
Zniszczyć słabych.
Przywoływanie ukończone.
W porządku. Masz jakiś pomysł? Oczywiście. Zrobię, co muszę. Oczywiście.
Kończy się złoto w naszej kopalni.
W porządku. Oczywiście. Obudź się, pora umierać.
Badania zakończone.
Zniszczyć słabych. Obudź się, pora umierać.
Rozkazuj. Antoranador. Mój miecz pragnie krwi.
Nie marnuj mojego czasu. Czekam na twoją radę. Wszelkimi dostępnymi środkami.
Nasz bohater zginął.
Oczywiście. Nie wchodź mi w drogę.
Co teraz?
Badania zakończone. Badania zakończone.
Spróbuję. W końcu nadeszła godzina naszej zemsty.
Badania zakończone.
Basu. Belkin Klenau. Tinu.
Nie bądź taki nieśmiały. Dla ciebie zrobię wszystko. O, wspaniale.
Zawaliła się nasza kopalnia złota.
Masz mnie.
Badania zakończone.
Jak mogę ci może ci pomóc ten starzec?
Przywoływanie ukończone.
Jak szybko potrafię, ruszymy tą samą drogą.
Badania zakończone.
Jeśli tak być musi, zrobię co mogę.
Badania zakończone.
Jak mogę ci pomóc?
To znowu ty? Ech. Masz mnie. To wszystko?
Badania zakończone.
Przywoływanie ukończone.
Jak ci leci? Dla ciebie zrobię wszystko. Zazwyczaj tego nie robię. Giń z uśmiechem. Ty jesteś górą.
Anwaka. Dalu.
Przywoływanie ukończone.
Oddaję ci moją wiedzę.
Spróbuję.
Masu.